W wodnym roztworze organicznego kwasu o masie 46 g na mol na 5 cząsteczek tego kwasu przypada 15 cząsteczek wody. Oblicz stężenie procentowe roztworu w procentach masowych. W obliczeniach przyjmij przybliżone wartości mas atomowych masy tlenu 16 U i masy wodoru 1 U. Masa molowa tego kwasu organicznego wynosi 46 g na mol. Tutaj mamy założenie, że na 5 moli tego kwasu przypada 15 cząsteczek wody i stężenie takiego roztworu mamy obliczyć. 5 moli tego kwasu. Skoro 1 mol waży 46 gram, to 5 moli tego kwasu będzie 46 gram razy 5, czyli 230 gram waży 5 moli kwasu. I na te 230 gram masy naszej substancji przypada 15 cząsteczek wody, a jedna cząsteczka wody waży 18, więc 18 razy 15 moli mamy 270 gram wody. Jest to nasza masa wody. Masa całego roztworu będzie masa substancji plus masa wody, czyli będzie 500 gram. Zatem stężenie procentowe będzie MS przez MR razy 100%, 230 gram przez 500 razy 100%. Cp równa się 230 na 500 razy 100 równa się 46% i jest to stężenie procentowe naszego roztworu.